To jest z tej strony Jacob 909, a ze mną jest
Świstak.
Okidoki. No, jaką ma rękę?
Co?
No, jaką ma rękę?
A rękę może... Rdzennik Mars 1.
Ma jeden jestem.
Trochę jesteś niedaleko od siebie.
No, troszeczkę. Czekaj, podgłośnę cię.
Dobra, jak wiecie z mojego kanału, ja mam klasę Predator, fu, nie Predator, co ja gadam, Blaze, a Jacob ma, w sumie nie ma żadnej klasy.
Mam cywila.
Nie gra. Słucham?
Mam cywila.
No to zaczynamy.
Ja to robiłem, żeby było cię lepiej słychać. Okidoki, łomatul.
Ja mam Tajfuna.
No, masz tajfuna, ja nie mam tajfuna. Link do kanału Świstaka macie w opisie filmu. Hoppa.
Ja dam adnotację w filmie w opisie również będzie.
A ja nie mam żadnego mieczyka. No nie mam. Hoppa. Hop.
Gdzież ty jest?
O Boże. I mamy jakiś łuk, ale...
Wow. Ja już gościa sklepałem jednego.
Kiedyś może zrobimy jakiś maraton z tego, ale na razie nie ma jak. Dobra, gdzie jesteś?
Tutaj.
Gdzie tutaj, no? Ty, gdzie jesteś? A tutaj jestem.
Nie widzisz mnie tutaj?
Nade mną?
No. Widzisz takiego gościa w pajęczynie na środku?
No?
No to ja jestem naprzeciwko niego.
Kopiesz drewno?
Nie, nie kopię.
Łomatko. Walnąłeś w niego? <clears throat>
Nie. Czekaj. Widzisz takiego gościa, co się zamurował?
No?
Drewnem?
No.
A gdzie od niego jesteś?
<clears throat> No ja jestem jedną kratkę, znaczy jedną...
Lecę do niego, lecę, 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 jestem.
O, patrzcie, Marcin leci.
Jestem.
Nie ma tu. Dobra, dawaj. Nie ma innej opcji.
Uważaj, uważaj!
Biegnę, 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 biegnę. A co on ma? Łuk?
Łuk, no, ja mam szerszenia. Fuck.
Ja mam pół... No ja mam bardzo...
Trudno.
Ja też dednę.
Sypnąłem. Uważaj.
O.
Ło, ale nas odwierzą.
Kurde. Dobra, to widzimy się na kolejnej ręce. Okej, jesteśmy. I Marcin ma biało-czerwoną, a ja mam niebiesko-białą. No jak widzicie, mam tylko kawałki zbroi. To nie za dobrze.
Dobra, tym razem arena Stragany 2.
<gasps> Wdawiacz.
I po prostu no koksimy, nie?
Nie, na środek nie już. Nie opłaca się.
Nie opłaca się na razie. Masz jakiś lepszy miecz dla mnie?
Ja mam tylko wdawiacz i to jest jedyny miecz, jaki mam.
Dobra. Dobra, lecieć do ciebie, czy się przybuduję?
<clears throat>
Przybuduj się troszkę.
Dobra, to poczekaj.
Bo nie mam ani jednego budulca.
Budulca, budulca. Dobra. Uważaj, uważaj, uważaj. A nie, dobra, to do typka innego idzie.
W ogóle...
I to będzie już ostatnia ręka.
Nie, to troszkę trwa.
No ja tak. A ja właśnie będę...
Dopiero 4 minuty. Okej.
Cześć. <clears throat> Mam tylko taki mieczyk.
Co?
Mam tylko... Rzuciłem ci o taki ten. Typek, typek, typek.
Ja mam. To był twój klasowy?
Frikil, frikil, frikil. Co?
To był twój klasowy? Wow! Aura.
Aura?
No.
To idziemy do niego. Idziemy, idziemy, idziemy do niego.
Miał otworzoną skrzynkę. Wszystko nagrane. Wszyściuteńko.
To ja też to zobaczymy. No co?
Wow. Mega jumbo trzeba się to wstylu.
Dobra, także u mnie to będzie...
Kolejna arena.
Dobra, to ostatnia arenka. Nie możemy skończyć porażką.
Jak ostatnia.
Pamiętaj, tak, u mnie ostatnia.
No dobra, lodowiec 1.
Lodowiec jeden jestem, lodowiec jeden.
I witamy się po cięciu.
Ty! Już nie... Ej, co?
Co?
Krótkie cięcie?
Jesteśmy na arenie Lodowiec 2 jednak. I jest ładnie, ładnie wszędzie pada śnieg. Super.
<laughs> O,
Super. Mam tajfuna.
nie mam tajfuna.
Nie masz tajfuna?
Nie mam tajfuna.
Na tej arenie była taka historia, że Jacob wylał drzewo.
Co?
Wylałeś ostatnio przecież na tej arenie drzewo.
No wysłałeś mi właśnie to i mi to pokazało, że normalnie woda.
No tak.
No.
Przejęzyczyłem się wtedy.
What?
Cześć. Cześć.
Nie czaję.
Żarcik.
Żarcik. Hehe. Suchar taki.
Dobra.
Tak, i zabijacz myśli.
To jest...
Mam zabijacz myśli. Czaisz bazę? Zabijacz. <laughs> A co masz?
Tajfuna.
Nie, nie chcę tajfuna, chłopie. Mi to wystarczy.
Moim ulubionym mieczem jest zabijacz myśli.
Ha. A teraz... On należy do mnie. Ja to nie było śmieszne.
Lecieć do ciebie?
Jup.
Jesteś w tym lodowym gównie.
Ej, to choinka.
Patrz, patrz na mnie, nagrywaj wszystko, nagrywaj.
No, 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 no.
This is Sparta!
Wow! Typek! Żyjesz?
Serio, jak ty mnie zabiłeś, no dzięki. Dzięki.
To byłeś ty?
Zabiłeś mnie. Tak, to byłem ja.
Nie zdążyłem przeczytać niku.
Co?
Nie zdążyłem przeczytać niku.
A nie musisz czytać niku, chyba mnie widziałeś.
A ja zawsze czytam niki.
Naprawdę.
Tak.
W ten sposób musisz się czytać.
Co?
Dobra. Śledzę twoje poczynania, uważaj typek.
Wiem, zaraz mu zrobię. O kurde, co on ma? Koniec rozumu chyba.
<laughs> Albo kilaury.
<laughs> Ja nie mogę.
No to myślę. Jeszcze jedna arena. Dobra.
Ostatnia.
Ostatnia arena i widzimy się na Chaos 2. Jesteśmy na Chaos 2 już znowu. Myślę, że ja niedługo zatrzymuję wyspę.
To jest to ostatnia arenka.
Niestety. Więc musimy ją pociągnąć bardzo długo.
<laughs>
Bo odcinek jest strasznie krótki, więc nie wiem, jak krótkie odcinki nagrywać. Ja nagrywam 15 minutowe, jak wiedzą wszyscy, którzy mnie oglądają.
Dobra.
Ja taki wybuchowy chłopak, no wiesz. <laughs> Nie wiem.
Pamiętasz marchewkowy zabójca?
No, gdzie jesteś?
Życie na krawędzi.
Chodźmy na środek.
Życie na krawędzi. Nie, no nie.
Ja jestem na środku. Dobra, na środku mam itemy jak Nemo. W ogóle jak o co chodzi z tym marchewkowym zabójcą. Kiedyś na odcinku zabiłem kogoś z chleba. Jak z chłopakami gram, no to zawsze zabijamy z jakichś dziwnych rzeczy. Dla jaj, no to nie.
No.
No i
Jestem na środku, ty, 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 ty. I na środku jest
ja byłem zabójcą, nie wiem, śledziowym, sardynkowym zabójcą, zależy, co się tam.
gówno. Bo do rączki wlepie.
No właśnie.
<laughs> Rączki wlepie.
Dobra. Super motocykleta.
No wiem.
Dobra, ja idę tutaj.
Marcin! Marcin!
Co?
Bum!